Panno czcigodna, módl się za nami. Godna czci. Cześć może odbierać tylko Bóg. I ten, komu Bóg chce swoją cześć, podzielić się nią jak swoją wdzięcznością za uwielbienie Pana Boga. Czcij ojca i matkę swoją. Tak uczy nas przykazanie Boże czwarte. Czcij Boga, nie ma innego Boga, tylko Bóg jest godzien czci. Ale jeżeli ziemski ojciec i ziemska matka są godni czci, bo tak Pan Bóg nam nakazuje, abyśmy czcili swoich rodziców, to tym bardziej mamy czcić rodzicielkę Bożego Syna, rodzicielkę Boga samego, Maryję, Matkę Boga, Matkę Jezusa Chrystusa. Godna czci za to, co uczyniłaś dla Chrystusa, za to, co Matko Droga Najświętsza zrobiłaś też dla nas. Godna czci, bo tyle wycierpiałaś, bo tyle poświęciłaś swojej miłości, czasu i wszystkiego dla nas, bo zostaliśmy Twoimi dziećmi. Tam na Kalwarii, pod krzyżem, usłyszałaś głos Jezusa. Oto dzieci Twoje. I myśmy w tym momencie usłyszeli tą radosną nowinę, chociaż w takim trudnym momencie życia Pana Jezusa na ziemi. Oto Matka Twoja. I dlatego czcimy Cię, Maryjo. Przychodzimy, aby uwielbić Cię. Przychodzimy, aby podziękować Tobie za Twoją miłość, za Twoją dobroć, za Twoje kochające serce. Dziś przyjmij od nas uwielbienie. Dzisiaj przez Ciebie chcemy uwielbić Boga. Przez Ciebie chcemy oddawać należną cześć Panu Bogu. Jemu należy szacunek, Jemu należy kult, Jemu należy miłość naszego serca. I chcemy to uczynić przez Ciebie, bo Bóg bardzo Cię miluje. Jeżeli przez Matkę Boga czcimy samego Boga, To nie ma większej przyjemności okazanej ze strony człowieka Panu Bogu. Dlatego przez Ciebie, Maryjo, chcemy oddawać cześć samemu Bogu. A Tobie dziękujemy za to, że tak można to uczynić. Uwielbiamy Cię, Matko, i prosimy, abyś zawsze przy nas była i prowadziła nas do Chrystusa. Panno czcigodna, módl się za nami.